Witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie zwierzakowe denko, więc nie przedłużając, zaczniemy od Willa. Więc skończyła mu się karma. Teraz Puriny Friskies. Również tutaj mam jeszcze kolejne opakowania, tylko to jest już zmienionego. I było ich naprawdę więcej, ale nie zbierałam więcej. Z Pedigree też miał, co mu mieszałam, ale już mu nie mieszam. Dalej miał tą saszetkę, która mu bardzo smakowała. Też tą z Puriny miał dla szczeniaków. Miał ten pasztet taki Animonda i ja wam go naprawdę polecam dla właśnie szczeniaków, też dla dorosłych, bo jest naprawdę bardzo fajny. Tu ten dentystyczny dla psów mini mu się skończyły. Te kosteczki dla szczeniaków, które miał takie o, tu. I teraz takie akcesoria, no to mam z obroży. Tu mam z muszki. To jest po tej zabawce takiej owieczce piszczącej, co mu kupiłam. I ostatnią rzeczą to jest ten folia po tym ręczniku z ActivePet. Są już wszystkie rzeczy Willa. Teraz zacznijmy od Martiego, on ma tylko 3. Skończyły mu się też te dentystyczne. Te większe, średnie, co mieli na spółkę. I te z firmy Chapi, to takie jakby rodeo, takie sprężynki. Ich wspólna rzecz to właśnie to jest opakowanie po tym takim etui na ten woreczki. Po obrożach. Tutaj po tym bidonie. I teraz przejdziemy do Buby. Więc Bubie skończyła się też karma. Z Versele-Lagi kawia komplet. Tutaj co miała tu taką ozdobę, taki kapeluszek do zrobienia na zdjęcia. Tutaj ma po pietruszce. Tych pietruszek naprawdę było więcej, ale też nie będę wam zbierać wszystkich. Po koktajlu. I przedostatnią rzeczą to są te kolby z firmy Versele-Laga.
I ostatnią rzeczą jest ten granulat witaminowy z firmy Nestor, który mówię smakował i prawdopodobnie go jeszcze kupię. No i to jest już wszystko. Zapraszam do kolejnych odcinków i cześć.